Obiad! Mamo, jeszcze pięć minut, bo runda się kończy. Zapauzuj i chodź w tej chwili, bo będziesz jadł zimne. Znacie to? Zatem pokażcie ten film rodzicom. Dzisiaj spróbuję wyjaśnić, dlaczego nie da się zapauzować gry internetowej. Kochani rodzice misiaczków, podczas gry tak zwanej online, czyli z innymi graczami z całego świata, nasza wirtualna postać w tym samym czasie znajduje się na mapie co inni gracze. Gry nie zakładają możliwości zatrzymania wszystkich graczy przez jednego, któremu zupa stygnie. Jest to po prostu fizycznie niemożliwe. Powiem więcej. Często opuszczenie trwającego już meczu lub rundy wiąże się z nałożeniem kary na jegomościa, który zostawił całą drużynę, osłabiając jej skład. Początkowo najczęściej są to okresowe blokady konta na godzinę, jednak przy częstszym opuszczaniu gier można spotkać się z całkowitą jego blokadą. Często gracze wkładają dużo wysiłku, by ich postać, konto jakoś się prezentowało i to, że dzieciak nie chce skończyć gry, nie wynika z olewania was, a z tego, że ma naprawdę wiele do stracenia. Dlatego zamiast informować, że już jest obiad, zapytajcie się, kiedy kończy mu się runda. Cześć!